Bardzo często też ja spotykałam się z argumentem, że dwie lesbijki na pewno wychowają lesbijkę albo geja.
Mój tata nie jest gejem, moja mama nie jest lesbijką, Oli rodzice tak samo.
No, mój też.
To, co ty czujesz, kogo kochasz, zależy tylko od ciebie, a nie od kwestii wychowania.
Dziewczyny, jak wychowujecie Olka? Jak on się konfrontuje z tym w szkole, w przedszkolu? Jak wygląda jego powieść o rodzinie?
Znaczy tak, Olek jest na tyle jeszcze mały, że my jesteśmy w stanie troszeczkę trzymać to w ryzach, trochę kontrolować to wszystko, wybierając placówkę medyczną, wybierając przedszkole teraz. I wybrałyśmy przedszkole placówkę prywatną. W maju nie jest obchodzony Dzień Matki, ale w czerwcu obchodzony jest Dzień Rodziny.
I to nie chodzi tylko o tęczowe rodziny, ale są właśnie dzieci, które wychowuje tylko mama.
Mają mama z babcią.
Albo tata tragicznie zginął w wypadku.
Karola zadzwoniła i przeprowadziła rozmowę z panią dyrektor. No i zapytała się na początku, czy pani i pani kadra jesteście tolerancyjni? Kobieta trochę była zbita z tropu. No i Karola mówi, że po prostu chciałobyśmy zapisać syna do przedszkola, do ich placówki, ale my jesteśmy dwiema mamami. I powiedziała wtedy pani dyrektor bardzo fajne słowa, bo powiedziała, że ja i moja kadra tak, ale za rodziców nie mogę gwarantować. Olek jest bardzo lubianym dzieckiem, bo jest bardzo otwarty, bardzo kontaktowy, komunikatywny. Dzieci go lubią, ale czy będą go lubić rodzice?
Bo oni słyszą, że wy jesteście ideologią.
Tak, bo oni słyszą właśnie takie głupoty z ekranu telewizora, tak?
A kiedy wy usłyszałyście, że jesteście ideologią, jak się poczułyście?
Ja stałam się taką lwicą. Zrobiłam coming out. Przed wszystkimi. Kompletnie przed wszystkimi. Zrobiłam coming out, że jestem z kobietą, że mam rodzinę. Zrobiłam coming out, że mam dziecko. Postanowiłam, że ja już nigdy nie będę ukrywała tego, jaką mam rodzinę. Wiesz co, rodzinę nie tworzy schemat kobieta-mężczyzna. Rodzinę tworzy bezpieczeństwo, miłość, poczucie tego, że tak, że jesteś kochaną osobą w tym domu i to nie jest zależne od tego, czy to będą dwie kobiety, czy inna konfiguracja.
Szacunek.